Multivan i akwarium, proszę Państwa, już są na stanowiskach, a my z kolegą Jackiem jedziemy obejrzeć kolejnego Caro, bo choroba FSO postępuje, nie zatrzymuje się. Zobaczymy, co tutaj w Radomiu jest do kupienia. U, ssanie zdjąłeś? Jacek, pasy zapnij, bo bezpieczeństwo jest w internecie ważne.
Nie ma czasu.
Zapnij pasy, Jacuś. Dawaj, dawaj. Facet, do którego jedziemy, pewnie się zdziwi, że podjedziemy Polonezem Caro. Polonez Caro, proszę Państwa, ale nie taki normalny, tylko jest to Polonez z silnikiem rovera. Zaraz odpalimy go na zimno. Jak widzicie, blachy
On tu ma blokadę.
są czarne jeszcze. Piękny stan ogólnie. Coś tu z tym napisem jest nie tak. Blacharsko bardzo prosty się wydaje. Ładniutki. A coś tu chyba na dole było malowane. Ale zaraz przyjrzymy się bliżej. Ogólnie jest bardzo ładny. No najważniejsze, że jest to rover. O! Tapicerka, jak widzicie, piękna. I to kompletna. No.
No czemu gaśnie?
No tutaj coś do roboty będzie. Ale super materiał. Świetne, naprawdę, bardzo przytulne. Ciekawe, czy to nie jest obszyte na świeżo. Pokaż bagażnik jeszcze. Ładnie? Wszystko czysto? Czyściutko. Co? No ale na razie to poczekaj. Dopiero odpalony, nie? Ale dźwięk jest, nie? Taki jak trzeba. Chociaż nie wiem, czy to było malowane, czy nie. Zaraz zobaczymy, jak jest tutaj. To jest tak. Ogólnie czysty, fajny samochód. No moim zdaniem nadaje się idealnie pod nałożenie tego pakietu. Jeszcze wsiądę sobie za kierownicę. O! Przebieg 76 tysięcy.
Tu blokada jest.
Tak, tak, wiemy, widzę. Fotele oczywiście z pompką też są.
Tam trzeba kluczykiem.
Mhm, tak, tak, to wiemy, wiemy, wiemy. Mhm. No świetne są te boczki. Cała ta tapicerka. No i ten fotel to jest, no jakoś wydaje mi się, że wygodniejszy niż te, które ma Jacek z tego GLD.
No i rower obejrzany. Teraz, proszę Państwa, przesiedliśmy się do bliźniaczego Caro. Rocznik chyba ten sam, nie? Chociaż tam może być 9.4 chyba tamten. Coś mi się wydaje. A tu mamy 1.6 GLE. Mruczy nam pięknie. Wracamy do Crowna. No i co, naprawdę to radio nie pasuje? Pasuje, pasuje. Nawet to, widzicie, można sobie całe wyjąć, żeby nikt nie zajumał. Wracamy do Crowna, proszę Państwa, zaraz zobaczymy, na jakim etapie jest zabezpieczanie naszych wozów. O, coś tu pomieszałem, wybaczcie.